To była jedna z bardziej dramatycznych modlitw o uwolnienie, w jakich brałem udział w życiu. Pamiętam, tak modliliśmy się za osobę, która miała kil-, była zniewolona kilkoma złymi duchami. One po kolei wychodziły, był jeden, którego nie mogliśmy wyrzucić. E, I twarz tej osoby wykrzywiała się w takim złośliwym, szyderczym uśmiechu i ten zły duch, mówiąc przez tą osobę, kpił z nas. I pamiętam, jedna z osób, która się modliła, mówi: słuchajcie, klęknijmy i poprośmy Jezusa, żeby coś zrobił, bo my nic nie możemy. I kiedy klęknęliśmy, poprosiliśmy Jezusa, w tym momencie ten zły duch krzyknął nie! I wyszedł z tej osoby. Wróciłem wtedy do domu i to modliliśmy się tak powiedzmy od osiemnastej do dwudziestej godziny, więc wróciłem do domu i cały czas po głowie chodziła mi ta modlitwa. Długo w nocy nie mogłem zasnąć i myślałem o wykrzywionej twarzy tej osoby i myślałem sobie o takim szyderstwie, o kpinie, która był w, tych, w tym wyrazie twarzy. I sięgałem po Biblię, żeby szukać. I znalazłem w księdze Ezechiela coś, co jest odpowiednikiem szyderstwa. To ludzie o twardych karkach i bezczelnych se-, i bezczelnych twarzach. Twardych karkach i bezczelnych twarzach. Później znalazłem, że kiedy Jezus umierał na krzyżu, tuż przed tym, jak miał umrzeć, kpiono sobie z niego, szydzono. I dlaczego o tym mówię? Szyderstwo jest odwrotnością wiary. Pamiętam taki moment, osoba, która... Kiedyś miałem taką ekipę ewangelizacyjną, jeździliśmy po Polsce, głosiliśmy Ewangelię. I jedna z tych osób pożyczyła od taty samochód, no i jakby była naszym kierowcą. I kiedy wróciła do domu, i tata, tata był niewierzący, w dodatku był takim bardzo przemocowym, agresywnym człowiekiem. I ona wróciła do domu i położyła gdzieś tam kluczyk w widocznym miejscu, potem poszła, poszła no, przebrać, umyć, wraca, patrzy to i jeszcze sprawdza, bo tata miał z samego rana wyjechać. I patrzy, tego kluczyka nie ma. Mówi, ojej, chyba ze zmęczenia myślałam, że powiesiłam kluczyk. No i zaczęła szukać wszędzie tego klucza, klucza nie było, zadzwoniła do nas. Ja akurat z resztą ekipy byliśmy w takim hotelu. Jeszcze tam sobie wspominaliśmy to, co przeżyliśmy i ona zadzwoniła do nas, zaczęła opowiadać o tym. No i zaczęliśmy się modlić. W czasie modlitwy jedna z osób miała taki obraz, że widzę, jak twój tata na drugi dzień odjeżdża, zapala kluczykiem, wszystko będzie dobrze. I ona mówi, ja już chyba nie wierzę w te bzdury, będzie dobrze, klucza nie ma. No i po prostu była przerażona, do rana nie mogła zasnąć, słyszy o trzeciej rano, jak tata wstaje i ona wtedy otwiera drzwi i mówi, tato, przepraszam, nie wiem, gdzie jest klucz. On mówi, jak to gdzie jest klucz? No tu powiesiłaś, ja Myła się, ja w tym czasie wyszedłem, wziąłem ten klucz, żeby go nie zapomnieć i włożyłem do spodni. I ona <laughs> z taką ulgą, ojejku, wszystko będzie dobrze. Zadzwoniła do nas i przeprosiła, mówi, przepraszam. Mówi, ale we mnie takie szyderstwo się zrodziło, kiedy powiedzieliście, kiedy ta osoba powiedziała, że o tym obrazie, pomyślałem sobie, tak, super, ładnie, fajnie wam mówić, siedzicie sobie w miłej atmosferze, a ja tutaj tak cierpię. I to jest często tak, że jesteśmy w trudnej sytuacji i łatwo nam poddać się pod myśli typu to nieprawda, to się nie uda, problem jest za duży. Dlaczego o tym mówię? Czytamy Księgę Rodzaju, osiemnasty rozdział. Bóg okazuje się Abramowi, Abrahamowi już teraz, pod dębami Mamre, gdy ten siedział u wejścia do namiotu w najgorętszej porze dnia. Abraham spojrzawszy dostrzegł trzech ludzi naprzeciw siebie, ujrzawszy ich podążył do, od wejścia do namiotu na ich spotkanie. A oddawszy im pokłon do ziemi, rzekł: o Panie, jeśli darzysz mi życzliwością, racz nie omijać Twojego sługi. Przyniosę trochę wody, wy zaś raczcie obmyć sobie nogi, a potem odpocznijcie pod drzewami. Ja zaś pójdę wziąć nieco chleba, abyście się pokrzepili, zanim pójdziecie dalej, skoro przechodzicie koło swojego sługi. A oni mu rzekli: uczyń tak, jak powiedziałeś. Czyli Abram z gościnności zaprasza jakichś ludzi, to w tamtych kulturze koczowniczej było normalne, szli jacyś wędrowcy, nie wyglądali na takich, co sprawiają zagrożenie, a wiadomo, tam nie było sklepów, więc zapraszało się, gościło się takich ludzi. Abram e, prosi Sarę, żeby przygotował, przygotowała wszystko e, i kiedy ona przygotowała, oni pytają, gdzie jest twoja żona Sara? On, on odpowiedział, w tym namiocie. Rzekł jeden z nich, o tej porze za rok znów wrócę do ciebie, twoja zaś żona Sara będzie miała wtedy syna. Sara przysłuchiwała się u wejścia do namiotu, które było tuż za Abrahamem. No, tu nie mogę odmówić sobie czegoś, <laughs> czyli drobnego komentarza. Sara po prostu podsłuchiwała pod wejściem do namiotu, tak? Co to za ludzie i o co chodzi? Abram, Abraham i Sara byli w bardzo podeszłym wieku. To też Sara nie miewała przypadłości właściwej kobietom. Uśmiechnęła się do siebie i pomyślała, teraz, gdy przekwitłam, mam doznawać rozkoszy i mój stary mąż? Pan rzekł do Abrama, dlaczego to Sara śmieje się jej myśli? Czy naprawdę będę mogła rodzić, gdy się zestarzałam? Czy jest coś, co byłoby niemożliwe dla Pana? Za rok o tej porze wrócę do ciebie, a Sara będzie miała syna. Wtedy Sara zaparła się, mówiąc, wcale się nie śmiałam, bo ogarnęło ją przerażenie. Ale Pan powiedział, nie, śmiałaś się. Można powiedzieć, Biblia, która jest taka oszczędna w opisach, dlaczego opisuje, że Sara się śmiała, czy się nie śmiała? U nas przetłumaczono jakoś śmiała, ale tu bardziej kpiła, nie dowierzała, szydziła. To bardziej jest ten odcień znaczeniowy tego słowa hebrajskiego. Więc Sara po prostu nie dowierzała. A do tego, żeby poczęło się dziecko, potrzebne było, żeby Sara i Abraham współżyli. Więc gdyby ona w swojej niewierze posunęła się dalej i powiedziała nie, nie zgadzam się na współżycie, nie wierzę w to, nie pojawiłby się Izaak. Dlatego dla Boga tak ważne było, żeby skonfrontować jej postawę. I dlaczego o tym mówię? Bo naprawdę potrzebujemy sami konfrontować swoje postawy.
I mówię to, ponieważ jakieś kilka tygodni temu modliłem się i w wyobraźni pojawił mi się pewien obraz. Myślę, że to jest obraz proroczy. Bóg mi pokazał coś, co, co chcę, żeby się wydarzyło. Ale kiedy pierwszy raz ten obraz tak się pojawił w mojej wyobraźni, pomyślałem sobie, hmm, no tak, fajne, fajne marzenie, ale to się raczej nie stanie. I w nocy miałem sen, jak jedna z osób, którą jak jedna z osób do mnie podeszła i powiedziała, to było w śnie oczywiście, powiedziała, hej, miałeś taki sen, ten sen się spełni, tylko musisz w to wierzyć i o to się modlić. I naprawdę czułem, że to Bóg mnie konfrontuje. Ja wiem, wiem, znam te wszystkie teorie, tak, to twoja podświadomość i tak dalej. Jasne, jasne. Nie przeszkadza mi, że ktoś uważa inaczej, czyli zażartuje, że się myli. I od tamtej pory zacząłem się o to modlić. I widzę, jak muszę walczyć ze swoją niewiarą. Pokutuję, mówię, Boże, przepraszam Cię za małą wiarę. Wierzę, że to może się wydarzyć. Nie twierdzę, że się wydarzy, nie twierdzę, nie jestem tak zadufany w sobie. O, Bóg mi pokazał i na pewno to będzie, ale mówię tak, Boże, w tym słowie, które tutaj czytamy, Bóg mówi tak, czy jest coś niemożliwego dla mnie? Bóg pyta jasno i wyraźnie o to, czy jest coś niemożliwego dla mnie. I dlatego ja mówię, Boże, przepraszam Cię za niewiarę, że to może się stać. To jest dobra rzecz i wierzę, że ona się może stać. Nie mówię Bogu, że na pewno Ty mi powiedziałeś. Myślę, że tak, ale bardziej walczę o to, o wiarę w to, że to może się stać. Mówię, Boże, jeżeli to jest Twoją wolą, to to się wydarzy. Jeżeli to nie jest Twoją wolą, się nie wydarzy. Ale wiem też, że nie wydarzy się też wtedy, kiedy ja nie będę wierzył. Więc chcę powiedzieć, masz moją wiarę. Masz moją wiarę, że to może się stać. Jeżeli to się wydarzy, pewnie poinformuję, ale to jest osobista rzecz, więc do... na razie nie chcę się tym dzielić. Ale ta walka o wiarę to jest często walka z taką kpiną, szyderstwem, niedowierzaniem. I potrzebujemy tą walkę wygrać. Nie na zasadzie wmawiać sobie, Bóg to na pewno uczyni, ale powiedzieć, Boże, przepraszam, że nie wierzę, że możesz to uczynić. Wierzę, że możesz. To jest trochę tak Niki Vujicic, człowiek bez rąk, bez nóg i bez ograniczeń, jak mówi o sobie. On mówi tak, cieszę się życiem takie, jakie mam. Jeżdżę po świecie i mówię, jak Bóg nadał sens mojemu życiu. Mam wspaniałą rodzinę, żonę i dzieci. Mam kobietę, która mi pokochała mimo mojego oczywistego kalectwa. Ale mam też w domu parę butów, bo gdyby Bóg uczynił cud, to ja mam te buty gotowe, żeby je założyć. I on nie mówi, że Bóg uczyni cud, ale on mówi, ja daję Bogu moją wiarę, moją przestrzeń, żeby to uczynił. I Ojcze, dziękujemy Ci, że jesteś dla nas dobry. I że kiedy Ty nas konfrontujesz z naszym grzechem, z naszą niewiarą, to konfrontujesz nas po to, żebyśmy zrozumieli, że to jest coś, co nam przeszkadza. Przepraszam Cię za wszelką niewiarę w to, że jesteś Panem i że dla Ciebie nie ma rzeczy niemożliwych. Przepraszam Cię, Panie, i proszę Cię, wypełnij mnie swoją wiarą. Wypełnij mnie wiarą w to, że Ty wszystko możesz, wszystko umiesz i wszystko potrafisz. I wypełnij mnie też cierpliwością w oczekiwaniu na to, co Ty zaplanowałeś dla mojego życia. Amen.
A jeżeli chcesz lepiej poznawać Biblię, zapraszam Cię na spotkanie ze Słowem. Więcej informacji w linku poniżej.